Cześć wszystkim, Myszu z tej strony, witam was w kolejnym odcinku serii z gry Need for Speed Underground dwa. Ostatnio trochę pojeździliśmy bardziej luźno po mieście. Dziś znów wrócimy standardowo do od odcinka z wyścigami. E, mamy odblokowaną trzecią e, dzielnicę, więc teraz będzie tych wyścigów nieco więcej. Jeśli ktoś nie oglądał y, odcinka z Outrunów, to odblokowałem także podczas jazdy wolnej, czy tam wyścigów um, Ridersów, <laughs> także możliwe, że się na nich natkniecie normalnie, gdy będę jeździł. Tu mamy blisko mm, draga, to sobie go zrobimy. No i tu już się zaczną schody, tu już podejrzewam zaczną się częstsze restarty. Akceptuj. O. Tak, tak, wszystko pięknie. Short shift. O, poszedł. Kurczę, muszę wybadać, gdzie to ma perfekta. Hmm, trochę przyspieszymy. Dobra, jest. Nie. O, już go chyba dziada nie dogonię. Zdecydowanie, już, już mi dziad uciekł. No, nieładnie. Już od pierwszych chwil zaczynają resety. Overrule, kurde. O, zjazd. Dobra. Dociskamy. No i teraz już powinno być swobodnie, chyba że nagle któryś dostanie jakiegoś dopalacza rakietowego. Nie lubię, jak jest tak dużo tych zmian toru, bo później zaczyna strasznie rzucać tym samochodem, jak się tak rozbuja. A, już mnie do, doganiali powoli. Skubańce, ale co tam. Lecimy na... O, sponsor. A no tak, zapomniałem, drugi sponsor.
Hey, I wasn't sure I would reach you.
Dobra, zobaczmy, co tu jest.
I've sorted through the latest batch of offers and I sent you only the top picks.
Eee, Bride.
Just decide Which one you're gonna go with, and the rest will be taken care of.
Mm, Sponsor provides one complimentary vehicle. Ale co on chce? Trzy, pięć U R L, trzy wyścigów sponsora, dziewiętnaście wyścigów wyboru. Mhm. I tysiąc pięćset. tysiąc pięćset, tak, tysiąc sto pięćdziesiąt. Yy, each U R L. Hmm. Tu mamy Circuit, Sprint i Drag. Tu mamy street-x, Circuit, Sprint. Tu mamy trzy Street Xy. Alpine. Mm-hmm. Vehicle from any Bayview car lot at no charge. Huh. Czym się różni vehicle from any Bayview car lot at no charge od e, free vehicle from any Bayview car lot albo od e, sponsor provides one complimentary vehicle? To jest praktycznie to samo napisane różnymi słowami, chyba że, nie wiem, mają coś innego na myśli, a ja po prostu tego nie wychwytuję. Ale tak, tutaj mam najmniejszy sign-in bonus, za to największy, na, najwięcej kasy za każdy wyścig. Mm, I tak, w porównaniu do nich różnica jest pięćdziesiąt dolców od wyścigu, trzy wyścigi to sto pięćdziesiąt dolców, a różnica podpisania kontraktu jest sto dwadzieścia pięć dolców. Hmm. Dobrze mówię? Czy nie? Nie, sto piętnaście nawet. Nie, nie wiem. <laughs> Nie, więcej. E, ale jeszcze, bo tu są trzy Street-Xy. E, tu jeden street-x. Chyba jednak wolę Bride'a. Bo przynajmniej jest jeden wyścig, w którym się dobrze czuję, czyli drag. A Street Xów no tak za bardzo nie lubię, no brać Alpine'a tylko po to, żeby mieć najwięcej kasy za podpisanie kontraktu. No, chyba mi to nie odpowiada. Hmm, hmm, hmm. Co zrobić z tym fantem? Dobra, biorę Bride'a i tyle. Nie będę się zastanawiał trzy godziny, bo to szkoda czasu mojego, waszego i w ogóle. Eee, I co dalej, i co dalej, co dalej? No, nic dalej. Sprawdźmy, co tam mamy na mapie. Gdzie w ogóle jestem? Tu. Yy, drifty są. Jeszcze jeden drag jest tam na mm, lotnisku. Nie, pojedziemy sobie do drifty. He, he, he.
Teraz jak się odchudziło trochę ten samochód, to on faktycznie nieco łatwiej wpada w poślizg, więc może będzie lepiej. Ale to może. Pewności nie mam. A jak pięknie. Prawie bez zahaczenia. W ogóle wiecie, co wam powiem? E, bo ja równocześnie gram sobie na innym profilu, e, takim moim prywatniejszym. I powiem wam, że jak nagrywam, to dużo lepiej mi <laughs> idzie, niż jak e, gram sobie sam po cichu, tam gdzieś w kącie na kanapie rozłożony. Nie wiem, co to, co to ma być. Zazwyczaj to bywa odwrotnie. No, bierz tego pieniążka. O, jaka prosta mapa. Bez, bez y, wyborów jakichś. No, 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 no. I pojechałem im po stopach. Będzie bolało. Nią, nią, nią. I śliczny. Superb drift. Nią, nią. Oj, za szybko mi teraz ten Colossal drift. Za szybko mi znika, nie zdążę wykontrować. I siup. I czterdzieści dwa koła. No nie jest źle. Nie powiem też, żeby to był najlepszy samochód, jakim mi się driftowało, ale jest lepiej niż było. Z tym, że ty, tym, że mm, lepszy jest teraz do driftu, to traci na dragach zaś, bo w dragach jest bardzo ważne właśnie, żeby samochód nie był, e, nie wpadał łatwo w poślizg przy tej zmianie toru. Nią, nią, siedemdziesiąt siedem. No, bez rewelacji, ale też nie jest źle. trzysta pięćdziesiąt, dziękuję. Lecimy dalej. <clears throat> Tum, tum.
Myślę, że dzisiaj tak... O, o Street Car Magazine Cover Opportunity. Dziękuję, dziękuję. Yy, myślę, że dzisiaj tak do szesnastu minut spróbujemy dobić.
Streetcar Magazine's reps are scoping around, so look sharp.
E! Za wcześnie ten murek się tu pojawił. Jeszcze jeden drift tu jest, też sobie zrobimy. A co tam? Nie będziemy sknerzyć. dziewięć koła jest. Spróbuję jak najwięcej uzbierać, żeby później, jak będę dostawał czy kupował nowy samochód, żeby mieć od razu kasę na pełną, pełny montaż. Do ciebie zaraz wrócę zapewne. Najpierw tutaj. I mam cię. Ła! Ej, to było nieśmieszne. Wciskając guzik od gazu anulowałem ten akceptację yy, wyścigu. No. O, tu już jest więcej zakrętów, można będzie poszaleć. Na razie mamy, widzę, dziesięć minut na blacie, także myślę, że jeszcze ze dwa wyścigi zdążymy machnąć. Skyline. Co ty, chłopie, głupi jesteś? Skyline'em będziesz driftował? Eee, to nie było śmieszne. Asshole. You Russian asshole. Mm. No rozpędź się najpierw, bo widzę, że się krztusisz tylko niepotrzebnie. I już ich doganiam. <laughs> Muahaha. I już ich dogoniłem nawet. Ła, puść gaz, puść gaz. No i nie było źle. trzydzieści koła jednym driftem. Tak jak mówię, robiło się lepsze, ale szczerze mówiąc w życiu nigdy nie, nie używałem dwieście czterdzieści S X-a do driftu, także dla mnie zrobienie nim driftu trzydzieści koła to jest tak jak robiłem e, Boże, elipsą czy eklipsą e, sto czterdzieści dwieście koła. Takie samo osiągnięcie. Nie, nie, nie. Ślicznie. Ślicznie się słucha teraz. I osiem koła jeszcze proszę. Nie, nie. trzynaście sekund, zdążę.
He, jak fajnie. Mm, Skyline, Hyundai. Czemu piszą Hyundai? Tiburon by było takie trochę bardziej e, na miejscu, tak moim zdaniem. No, dwanaście minut mamy, także jeszcze, jeszcze jeden wyścig zdążymy zrobić. O, coś się odbloczyło. Carbon Mirror, Spoilers, Roof Scoops i Lights. Lights, lights. Czyżby się odblokowały projektory? O, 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 o. Zaraz sprawdzimy, bo teraz to nie wiem, czy to chodzi o lights w te w Body Shopie, czy o te lights w Car Specialties Shop. Te kolorki w sensie świateł. Te kolorki to mi specjalnie do szczęścia potrzebne nie są, ale projektory już... No. Projektory na przykład już bym sobie zamontował. Dum, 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 dum. I wchodzimy. Tak, enter, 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 dawaj. Eee, gdzie to masz? Headlights. No raczej to nie to. Tak, to te kupim Car Specialty Shop. Mm. Czuję się oszukany. Dobra. To co by tu jeszcze zarejsić? Mm, co mamy? Hmm, same brzydkie wyścigi wokół. Ha, ha, ha. Tam widzę, że już mi się odblokował pierwszy drift downhill, ale tego to tym samochodem chyba nie zrobię. Chyba się będę męczył, bo downhill drift ma nieco inną fizykę jazdy niż zwykły drift, jest nieco trudniej, a tym samochodem raczej sobie jeszcze tak dobrze nie radzę. W zwykłym drifcie, żeby próbować downhillu. Hmm. Ła. Się rozziewało dziecko coś. Nie wiem, drag? Do tego jest bliżej chyba. Ale zrobimy sobie tego draga. I będziemy kończyć ten odcinek.
No, póki co Ridersów jeszcze nie było. Ciekawe, czy mi się w ogóle zapisało to ustawienie. Bo tak na przykład ustawienia klawiatury to mi się nie chciały za bardzo zapisywać i musiałem prawie za każdym razem... Prawie, to właśnie też było ciekawe. Prawie za każdym razem ustawiać je na nowo. Tam chyba za pierwszym razem... No bo to było tak, że za pierwszym razem mi się zapisały, tylko że zapomniałem zmienić sobie ustawienia zmiany biegów. Ja zawsze, jeśli grałem na klawiaturze, to biegi miałem pod A i Z. I jak chciałem zmienić, to mi się wykrzaczył N F S. Wywaliło mnie do pulpitu i od tamtej pory już mi się ustawienia klawiszy nie zapisywały. Weird. A? Gdzie jesteś, Dragu? I see you. Hmm. No ładuj się, ładuj szybciej. Co tam mamy za kolegów? Tu już widzę zapewne Audi albo Focusa. Dobra, Focus. Aj! Za grubo! No kobito, ileż ty możesz tam klękać? Nie śpieszyło jej się specjalnie. Oj, doganiają mnie, słyszę. O, nawet mnie przeganiają. Eee, skubańce! Wbijcie się w coś. A, bo mi się już zasób kilometrów kończy. O, wyskubane pajacyki. A teraz to jakoś szybko jej to poszło. No skubana. Trzeba go zajechać, dziada. Nie! Son of a cock. To inaczej to zrobię. N, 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 n. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobrze. Haha. Son of a bitch. No co za... Co on ma? Silnik rakietowy tam? Akura. Shit. E, za późno puściłem gaz. Ale jaja.
Gdzie ta Acura jest? Spadaj, bucu. No co za... Trzeba kurde patrzeć do tyłu i go bloczyć. Aj. No. Nie, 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 to się źle zaczęło w ogóle. No już się zaczynają restarty, widzicie? Już się zaczyna gra bardziej taktyczna niż dynamiczna. Gdzie on jedzie tą Acurą? No ej, pomyliły mi się guziki. No teraz Skyline? Eee, no nie, to jest hamuwa już. Ech. No i zepsułem, zepsułem. No jaki kurde matoł. Chyba nie przejdę tego tak, o. Ja, a już byłem pierwszy, no. Ja cię. Dobra, Skyline się zatrzymał, a tamten leci jak głupi. Za wcześnie. Mm. Nie dogonię już dziada. Kurde, no. dwadzieścia minut już na blacie, ale kij. Ja chcę to zrobić najpierw. Nie zrobię tego, jak będę na początku zaczynał od przeładowania. Przegrzania. Perfekt. No i overrun, no co za... Spadaj. No wszyscy mnie zaraz prześcigną, no. Za słaby samochodzik chyba już mam. Albo musiałbym się władować na taką szansę, żeby się wszyscy porozbijali w cholerę.
No, durna babo! Nie możesz szybciej klękać. Co ona tam się przeżegnała, czy co? Mm. Doganiam go powoli. Mm. No! What the fuck? Czemu nie ten, nie spadało mi? Przecież puściłem gaz. Jechałem w tunelu tylko. Nie uciekaj mi. Mm. I wanna win, I wanna win, I wanna win. Jest! No w końcu. dwadzieścia dwie minuty. O kilka minut się machnąłem, bo już nawet nie wiem, ile tam mówiłem. szesnaście? Chyba szesnaście. Nie wiem. Chyba chciałem szesnaście. A, bo Skyline się wykrzaczył. Ehm. Dobra, to wracamy do garażu i kończymy tę nierówną grę. Masakra to była jakaś. Ło. Ale w końcu się udało. Hmm. Co się odblokowało? Hood. Super. W dupę sobie maski wsadźcie. E, nie to. Nie to. Nie to. Nie! No, nie to. Mówię, już mi się guziki partolą. Dobra. E, więc było gorąco. E, no ale niestety, jak się chce oszczędzić na razie na samochodziku, to tak będzie. Mam nadzieję, że nie, nie przesadnie. Także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Zapraszam Was do komentowania, oceniania, subskrybowania oraz wizytowania mojego Facebooka, Twittera, blogera, Google Plus i Planet Minecraft. Trzymajcie się ciepło i na razie. Hej!